Chciałabym podziękować za wszystkie Wasze krzepiące wypowiedzi odnośnie jednego osobnika, który chciał się pożywić, hejtując mój wybór akwarium, a raczej jego wielkość. W zasadzie faktycznie można by ominąć te jego prymitywne uwagi, ale czasem lubię zrewanżować się takiej osobie i pokazać, jak bardzo jest w błędzie, to po pierwsze, a po drugie, że jego porażka nie przejdzie po cichu niezauważona, tylko tym bardziej dając przykład innym tego rodzaju osobnikom, jeszcze podkreślę, niech tym bardziej wstydzą się swojego postępowania. Cześć, z tej strony Magda z kanału Pani Akwarystka i właśnie dzisiaj będziemy kontynuować znęcanie się nad tym naszym prymitywnym gościem. W pozytywny sposób utknęły mi słowa Macieja z Aqua Amipol, które brzmiały, niech zacytuję: małe akwaria to poziom ekspert i trzeba mieć spore doświadczenie, żeby założyć i utrzymać 50 litrów albo i mniej. I to mi przypomniało, jak założyłam 13-litrowe akwarium, niby nic szczególnego, podłoże, filtr, rośliny. Nie żeby wyglądało, ale żeby funkcjonowało. Faktycznie funkcjonowało. Wyśmienicie. W końcu w nim rozmnożyło się i odchowało kilka miotów rasbory. Czy to nie powód do dumy? I nawet gdy przeniosłam już rasborki do większego akwarium, to ten liliputek, czyli 13 litrów, funkcjonowało nadal. Zaadoptowałam raczka. Zarośnięty liliputek właśnie stanie się nowym przedszkolem dla małego raczka. Nie mam pojęcia, czy to samiec, czy samiczka. Miło mi będzie, jeśli ktoś z Was ma doświadczenie w rozpoznawaniu płci i pomoże mi w jej ustaleniu. Odlałam wodę, którą prawie w całości użyję ponownie oraz dojrzały filtr również będzie tutaj funkcjonował. Podłoże z lawy zastąpi żwirek od JBL. Już wcześniej go używałam i nie było powodów do narzekań, więc i tym razem go użyję. Zerwałam również czarne tło, co sporo w połączeniu z jasnym podłożem rozświetli całe akwarium. Większy kamień lawa to nie tylko dobra wspinaczka dla raczka, ale również miejsce, gdzie mogą osiedlać się bakterie nitryfikacyjne.
Filtr jest zamówiony wcześniej od Flowerfish. Początkowo głośny, teraz ustabilizowany. Działa fajnie, nie zajmuje dużo miejsca, ale materiał filtracyjny jest odpowiednio mały. Prawie żadny. Głównie ten filtr zapewnia krążenie wody, ale oczywiście mogę się mylić. Każdy może mieć swoje zdanie. Jednak ja bym nie polegała na tym filtrze jako jedynym siedlisku bakterii. Swoją drogą jeszcze zamówiłam witaminy od tego dostawcy i wyciąg z migdałecznika. Chyba dobre i odpowiednio drogie. Nie ma co narzekać, coś kiedyś wspominałam, że akwaryści biedni, wszystko drogie, ktoś się jednak musi wzbogacać. Powracając do Liliputka. To nic specjalnego. Wygodne przedszkole, nie aquascaping. Wydatek zerowy, bo wszystko co potrzebne mam, więc nie będzie wyglądało imponująco, ale na pewien czas to wystarczy, aby służyło za przyjemne miejsce dla naszego przyjaciela. Kamień, kamyczki, rośliny, doniczka gliniana z odzysku, bo kiedyś w niej rosnął kwiatek, ale jakoś mu się nie udało. Krążek również gliniany był w plastikowym koszyczku jako obciążenie z rośliną akwariową. Takich rzeczy nie wyrzucaj, kiedyś mogą Ci się przydać. Liście, raczki lubią liście i to w różnym stadium rozkładu. Te przeniosłam również z akwarium oraz szyszki olchy. To sprawia, że środowisko staje się znacznie przyjemniejsze. Mech na kamieniu oraz zwisające korzenie linobium dadzą możliwość wspięcia się na pływające rośliny. Sami zobaczcie, efekt końcowy wygląda przyjaźnie. Maluch widać jest odważny, czuje się dobrze, chodzi, zagląda, nie chowa się po kątach i próbuje znaleźć właściwą drogę, która poprowadzi go na sam szczyt, czyli bliżej tafli. Udało mu się dopiero na drugi dzień, ale osiągnął to, co chciał. Wkrótce dołożę mu dla urozmaicenia zabaw wspinaczkowych kilka patyków z bambusa, może jakąś gałązkę. Z akwarium, z którego pochodzi, mieszkają ślimaki i krewetki, więc nie stanowią dla siebie zagrożenia. Przyjaźnie nastawieni sąsiedzi, dobrzy współmieszkańcy. I tym pozytywnym akcentem żegnam się z Wami do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że usłyszymy się naprawdę bardzo, bardzo niedługo.